Cześć, witam was wszystkich w kolejnym filmie. Znowu jesteśmy na tej samej plantacji koniczyny, co w ostatnich materiałach. E, tym razem ze sterami sześć R. No i z tyłu nasza wapniarka Z G B pięć tysięcy pięćset e, Amazonka. E, rozsiewam teraz wapno. Zdecydowaliśmy się e, jednak zastosować e, na tej plantacji e, wapno z tego względu, że o, widzicie, tam już chmurki, jest bardzo duszno. No i zapowiadają cały, e, cały tydzień jakieś tam deszcze u nas. E, no nie wiem, choćby połowa tych zapowiedzi się by spełniła, to będziemy już tutaj mieli spokojne głowy, no bo to ma być w okolicach czterdziestu litrów przez cały tydzień, e, po parę litrów codziennie. E, także no, e, czekam na to e, z utęsknieniem. Powiem wam, że tutaj no, idzie dość dużo wapna, jest bardzo e, suche, więc pierwszy mój wjazd e, to był, e, powiedzmy sobie, e, nie wypał, bo wysiałem na hektar dwa razy więcej niż celowałem i się nie zorientowałem jak głupek. I teraz wyjdę i chyba zaraz oglądnę sobie, co się dzieje na przyczepie, bo cały przejazd e, tutaj mam ustawione niby dziewięć metrów. Ona sypie troszeczkę dalej, myślę, że nawet dziesięć jedenaście, ale ustawiłem dziewięć, żeby nie, żeby było to, nie było takiego miejsca, gdzie nie będzie tego wapna. O, może tak.
Jedziemy sobie tutaj w kolejną ścieżkę. Ja opuszczę koło napędowe. O, tutaj sobie miniemy. Tutaj sobie miniemy tą górkę, żeby mi było potem lżej ruszyć ciągnikiem. Dobra, zobaczmy, co się dzieje. A, jeszcze trzeba sobie... No, teraz stanowczo idzie mniej. Może to jest odpowiednia dawka. No zobaczcie, jeden dzień pogody, normalne temperatury i gry, gryka. Koniczyna już odbija. Te odrosty są lepsze. Nie, no jest bialutko. Jest dobrze, zobaczymy, na ile to starczy. Tak chyba trzeba jechać po prostu. Muszę sobie zapisywać te nastawy, żeby później nie zgadywać od nowa, na jakiej wartości jechać. Dobra, zamykamy. Wałek włączamy. Na wszelki wypadek dociśniemy koło. Jest. A więc tak. Gdzie ja mam tutaj te dokumenciki? O, gdzieś tutaj. Ładuję na raz, e, moi mili, e, sześć i pół tony. Widzę, że do niego wchodzi e, na spokojnie e, osiem ton, natomiast ja się obawiam e, o tutaj oś, żeby się nic nie stało, ale takim, no myślę, że może oś e, by wytrzymała, ale tutaj największym moim, mm, największą moją obawą jest, e, są, jest ogumienie tego rozsiewacza. Tutaj są opony Michelin Ultraflex i one są tutaj dobite dość mocno, te ciśnienie mają praktycznie maksymalne, dopuszczalne. A tak się uginają, że to jest po prostu masakra. I one niby tak mają działać, ale wiecie, jak to działa wyobraźnia. Dam y, siedemset, dam siedemset kilo, czy tam tonę więcej i kurde spadnie mi opona z felgi, bo tak, tak się zachowuje ta opona. Być może to jest dobre w momencie, kiedy jeździcie po równych polach. Ona ładnie siada, rozpłaszcza się i jest mniejsze ugniatanie. Natomiast na górach, kiedy ciągnik jest przechylony, to niestety, ale to tak wygląda, jakby chciało ściągnąć oponę z felgi.
E, I teraz tak, celuję w dawkę idealnie, oczywiście nieosiągalnie, tak, ta, taka jest dokładność. Wapnie to byłoby tysiąc pięćset sześćdziesiąt kilo na hektar, bo tyle mi wychodzi z możliwości moich zakupowych i powierzchni, którą tutaj chcę e, nawieść. Wapno z pobliskiego e, kamieniołomu cholernie drogie, bo ja jeszcze pamiętam dwa czy trzy lata temu płaciliśmy czterdzieści złotych za tonę, a teraz sto jedenaście. E, no to powiem wam, że to, nie da, to jest połowa ceny granulowanego też niedawno. To pamiętam, że granulowane kosztuje pewnie z trzysta pięćdziesiąt, a może jeszcze więcej. Także to wszystko się, że tak powiem, pozmieniało. Czekajcie, zaraz wam będę kończył dalej, tylko musimy wjechać sobie w odpowiednio. Podniesiemy koło, żeby już nie podawał wapna na talerze. A więc mój pierwszy przejazd taki dookoła to był falstart, bo za pierwszym razem okazuje się, że dawałem dawkę trzy przecinek siedem tony na hektar. Także od miedzy sąsiedzi u mnie będzie idealnie, ani jednego chwaścika ma nie być. Także zobaczymy, ile w tym będzie prawdy. E, I teraz tak. Tlenek wapnia minimum dwadzieścia dziewięć procent, maksymalnie trzydzieści trzy procent. No i tlenek magnezu minimum osiemnaście procent, maksymalnie dwadzieścia dwa procent. Łącznie C O i M G O minimum pięćdziesiąt procent. No tak wygląda te wapno. No i mini, maksimum dziesięć procent wilgotności, ale jest suche jak pieprz. Tutaj kolega na kamieniołomie mówi mi, że nawet podczas produkcji polewają wodą, bo mają jakieś tam problemy. A to i tak schnie, bo to ostatnie trzy tygodnie było jakie było. Jeśli chodzi o tarę mojego ciągnika z rozsiewaczem, rozsiewacz według tabliczki znamionowej waży dwie tony, a mój ciągnik według dowodu rejestracyjnego waży siedem ton i sto kilo. I to by się zgadzało, bo pusty zestaw z ciągnikiem niezalanym do pełna beze mnie ważył dziewięć ton sto dwadzieścia kilo. No ciekawe, no ale to tak jak wam mówiłem, sześć R K czterocylindrowa pod siedem ton podchodzi. Także, bo tutaj, no okej, jest po, troszeczkę dodatkowego wyposażenia, niedużo. Tutaj też jest dodatkowe wyposażenie, ale powiedzmy, że wszystko zaliczę do tego, niech waży dwie i pół tony, to i tak yy, sześć sześćset by nam wyszło w tym ciągniku. Także on pod, pod sześć, pod siedem ton waży. No według dowodu re-, rejestracyjnego siedem sto, yy, no i według tej tary tak by to wyszło.
E, troszeczkę mnie zmartwiliście pod ostatnim filmem, że troszeczkę za e, nisko przyciąłem tą koniczynę i teraz będzie się męczyć, będą słabe odrosty. Co prawda ja pokazywałem te pole dziewięć dni od koszenia, gdzie dwa dni e, był, były bardzo zimne, na, na, na tyle zimne, e, że myślę, że tutaj ta wegetacja na jakiś, na chwilę się wstrzymała, no bo ta, w nocy w czerwcu przymrozki, a, a w ciągu dnia kilka stopni tylko. Także no sami wiecie. E, więc powiedzmy, że było, e, jakbyśmy tak patrzyli na godziny cięcia i godziny, kiedy ja byłem na filmie, to niecałe siedem dni od, e, od koszenia, plus te dwa dni, mm, gdzie była taka temperatura e, badziewna. E, no i mm, te odrosty były faktycznie może nie, nie najlepsze, no ale jestem e, dzień później, jest poniedziałek, ja byłem w niedzielę, na koniczynie ostatni raz e, i te odrosty są już dużo, dużo lepsze, więc teraz myślę, że po tym deszczyku, po tym deszczyku e, będzie już na e, naprawdę dużo, dużo lepiej. E, co mogę więcej powiedzieć? Jeżdżę tutaj takim mm, bardzo ekstremalnym dojazdem, ponieważ normalne dojazdy, na których tutaj dojeżdżamy ze zwykłymi maszynami, są zbyt strome, żeby wytargać sześć R pełen rozsiewacz. No bo to są po prostu podjazdy po dwadzieścia stopni do góry. No i to by było bardzo, bardzo męczące dla ciągnika, pod warunkiem, żeby dał radę. No na pewno trzeba byłoby klocka z przodu tonę dawać. Natomiast tutaj mam taki dojazd bardziej cywilizowany, jeśli chodzi o nachylenie. I, e, a drugi dojazd, gdzie byśmy mogli ewentualnie dojechać z pełnym, gdzie zajeżdżamy zazwyczaj z wapnem i tak dalej, z nawozami, no to akurat o tej porze roku jest nieprzejezdny, bo droga się kończy na moim pierwszym polu, który, na którym rośnie teraz orkisz. No nie będę sobie deptał moi mili orkiszu, żeby jeździć, więc jeżdżę takim tutaj dojazdem. On jest cywilizowany, fajna droga, nie, nie jest ani za, za, za mocno wymyta, ale niestety bardzo zarośnięta. Ja nagram wam fragment tego przejazdu, no to na pewno się znajdzie nie jeden, nie jeden rolnik, który powie, a wziąłbyś, przyciął te chaszcze. No ale tutaj widzicie, to jest taki wjazd e, bardzo e, awaryjny. Także wydaje mi się, że to jest e, ostatnia nasza praca e, w polu. Dobra, tu możemy zamknąć, bo już wjeżdżamy w klin. To jest nasza ostatnia praca w polu przed żniwami. No ewentualnie jeszcze będziemy gdzieś przycinać gałęzie. No i, i już po weekendzie Bożego Ciała rozpoczynamy akcję rewitalizację. Także no moja ulubiona seria na moim kanale, nie wiem jak wasza, czy wy w ogóle lubicie jakiekolwiek, jakąkolwiek serię u mnie. E, ale no ja bardzo lubię i lubię sobie zimą wracać, sobie przypominać, jak to żeśmy ostro walczyli. Tutaj na polu no ciągnik nie ma najmniejszych problemów, mimo że to jest takie górzyste pole, ciągnąć. Jeżdżę na e, niższych obrotach, tysiąc pięćset obrotów, na wałku pięćset czterdzieści eko, dwanaście i pół kilometra na godzinę e, i to spokojnie pozwala na, e, na, na pracę, tak? Tutaj ani ciągnie, no widzicie, no obciążenie ciągnika minimalne. Tak, no jak podjedziemy pod górkę, no już teraz pewnie dużo wysypaliśmy, no ale jakoś idzie. No liczę na te, te, te deszcze, no każdy by chyba chciał deszczy, yy, no bo kurczę, jeszcze tak mówiłem, u mnie mm, sytuacja jest jeszcze na tyle komfortowa, że u nas nie ma suszy. Yy, ta wierzchnia warstwa gleby oczywiście jest prze, przesuszona, popękana, no ale na trzecim centymetrze jest wilgotna gleba, więc tutaj rośliny sobie jeszcze spokojnie dają radę. Natomiast tutaj yy, go, gorszym problemem jest gryka, która była siana w maju i tam intensywnie uprawiana, ona się szybciej przesusza. No ale wydaje mi się, że wydaje mi się, że ona jeszcze by tydzień tutaj wytrzymała, a w tym tygodniu mają być deszcze, więc no nie ma suszy. O zimę mają skąd jeszcze czerpać, ich system korzeniowy jest dużo, dużo głębiej aniżeli w, gry, w gryce, także one też by wytrzymały jeszcze kilkanaście dni, myślę, zanim by się zaczęła jakaś poważna redukcja. No i tyle, no. No u nas ciężkie ziemie, więc to wygląda inaczej, więcej opadów, więc ja naprawdę jestem pod tym względem w komfortowej sytuacji i nie mogę narzekać. Eee... Natomiast żyto zaczęło już e, pylić, więc no tutaj chciałbym jeden deszcz i wystarczy, bo kurczę, e, dwa lata temu intensywne deszcze w momencie, kiedy żyto pyliło, poskutkowało tym, że żyto, mimo że ładne, kiepsko sypało. Co tam się dzieje? Końcówka, czy jeszcze coś tam jest? Jeszcze chyba dojedziemy do końca. O, proszę pana, proszę przyhamować. Trochę nas popchało z górki, nie ma żartów. Dobra, nie ma co przedłużać, jak ktoś mi się ważnego przypomni, to, e, to jeszcze dogram materiał. Także na razie, do usłyszenia, cześć.